Your love's what I need. Your love is what I need.
Się powoli podłoże zmienia. Było niebieskie, później czerwone. A teraz zaczyna przechodzić w żółte. Czyli dbają o to, żeby było kolorowo. Place zabaw, wzdłuż hotele, restauracje. O, już znowu kolor się zmienia. Teraz chyba będzie jakiś zielonkawy. O wow. Taki wiatr, że aż śmietnik wywróciło. To jeszcze tam kawałek do przodu i wchodzę w budynki. I przejdę się gdzieś tam wewnątrz. Zobaczę, jak to w mieście wygląda. Idę już od plaży, bardziej w głąb.
Z chęcią bym zaszedł gdzieś na jedzenie, ale nie wiem, czy mi czas pozwoli. Muszę gdzieś samochód przeparkować. Bo tutaj, jak widać wszędzie, niebieska linia jest. A parkingi z niebieską linią to płatne parkingi. Szczęście w większości parkometrów można zapłacić kartą. Oczywiście jak działa karta. Moja Revoluta nie działa i myślę, że to jest związane z tym, że ja mam tam osobne portfele otwarte na złotówki, na, na euro i na, i na funty. I prawdopodobnie maszyna zbzikowała i nie wiedziała, z którego portfela ma wziąć pieniądze. Czasami w sklepie mi wyskakuje komunikat, czy chcę zapłacić. Tak w maszynach tych do kart, dodatkowy komunikat. Czy chcę zapłacić w euro, czy, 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 czy bodajże amerykańskie mi wyskakują. No bo w sumie też mam trochę dolarów. Więc U S D. No w każdym razie maszyny chyba nie radzą sobie z Revolutem. No chyba że z jakiegoś powodu mi kartę zblokowało. Jak będę miał okazję ją gdzieś użyć, to się przekonam. Oby nie, bo tam mam wszystkie środki na ten wyjazd. Aczkolwiek mam ze sobą też kartę banku mojego, więc w najgorszym wypadku będę musiał wszędzie no, znaleźć bankomat i zapłacić opłatę przewaluowania i wyciągnąć sobie gotówkę. Kurde, jak tu wejść pod górę, jak tu nigdzie nie ma żadnego wejścia? No nic. Może przez ten jakiś rezerwat przejdę, czy park. Jakiś park rekreacyjny. Okej. I też sporego rozmiaru, z tego co widzę. No nic. Spróbuję przejść przez niego trochę. Jeżeli się przez niego przejdę, może znajdę jakąś lepszą drogę na górę. Choć na razie na to nie wygląda. Szlak wiedzie tam. Tu jest bardzo wąska, wydeptana ścieżka. Bardziej w tym kierunku, co ja chcę, więc nią idę. Nawet jeśli mnie to na jakieś manowce wyprowadzi.
O kurde. Jaki iglasty lasek. Ściągnąłem sobie bluzę, bo mi się gorąco zrobiło. Co za dużo tych ciuchów to też niedobrze. Ja się mam przed deszczem chronić, a nie się zagrzać. I znalazłem jakąś ścieżkę, która tak trochę stromo do góry prowadzi. Że może wylazę gdzieś w sensowne i bardziej cywilizowane miejsce. I udało się wejść na górę tego mostu. Radzę pod nogi patrzeć, bo oni sprzątają po swoich e, tych zwierzątkach. Czasem można niespodziankę natrafić. Dobra. Zaczyna padać. Także na razie zwijam sprzęt i idę dalej przed siebie. Kawałek przeszedłem już. Byliśmy na Playa de Ponent. Trochę wcześniej byłem na Starówce kawałek, tam gdzie był ten balkon taki z ładnym widokiem. Trochę mnie deszcz powstrzymuje od nagrywania, bo wciskają mi krople różne rzeczy na ekranie. W każdym razie zmierzam już w okolice tej starówki, tylko że bardziej idąc między budynkami. I tam gdzieś niedaleko sobie zaparkowałem. Także Jak już wezmę samochód, to może spróbuję pojechać jeszcze na bardziej wschodnią część Benidormu. Tam jest ta druga plaża.
Ninguno.
Jest to chyba taki przyjęty, przyjęte założenie, że ta pierwsza plaża, plaża, na której byłem, ta Ponent, to ona jest taka spokojniejsza do wychillowania. A ta druga to podobno jest bardziej właśnie strefa imprezowni. Także chciałbym tam pójść i zobaczyć to. Na razie ciao. Idę sobie coś zjeść teraz. Bardzo fajne grawerunki są na ścianach gdzieniegdzie, tak jak ten. Coś podobnego widziałem w Alicante, tylko tam było bardziej z ikonami chrześcijaństwa związane, a tutaj czegoś innego to dotyczy. O, zajdę tutaj może. Leo trzy, widzę, że są stoliki w środku, a później skoczę na ten park i już do auta. Także siema. Właśnie skończyłem jedzonko w tym lokalu za mną, no tu na rogu. E, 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 gdzie ten palec? Tam. <laughs> Przemiła obsługa, naprawdę. Prze, przemiła, mimo że angielskiego tak średnio. To się dogadaliśmy przy użyciu translatora głównie. Parę rzeczy ekstra dorzuciła. Tak o, żebym sobie pojadł, popróbował. A jedzenie mają naprawdę wyśmienite, ich ryba była super. Naprawdę super. Ja sobie wziąłem spade fish. I to jest ich śniadaniowy jeszcze taki kurs. <clears throat> Namawiała mnie, żebym poczekał do trzynastej z kawałkiem na obiadowy kurs. Zaledwie jedno euro więcej bym dopłacił i będę miał naprawdę full zestaw. Ale jej powiedziałem, że niestety nie mogę, bo mój parking się kończy i ja muszę do samochodu pędzić. Bo nie chcę po prostu mandatu dostać. To jest jakiś park. Deptak park, coś w tym rodzaju. Też robi wrażenie, jest bardzo ładne. Ale niestety nie skorzystam z jego dobrodziejstw, bo muszę naprawdę iść już do samochodu.
Także pojedziemy gdzieś dalej. Nie wykluczam, że nadal Benidorm, bo mi się tu podoba. <laughs> Jest fajnie, jest dużo rzeczy, które można zobaczyć. Teraz jak pojadłem, to już sił nabrałem. Kurde, aż się zastanawiam, jak tutaj wspaniale by było w jakiś słoneczny dzień. Może sobie podjadę jeszcze kiedyś innego dnia. Jeszcze kilka dni tu będę. Jak któryś wypadnie słoneczny, to nie wykluczam, że tutaj zawitam. Bo samochodem z Alicante to nie jest tak daleko. Około pół godziny jazdy. Teraz muszę odnaleźć drogę do parkingu. To wszystko, jak się domyślam, są hotele głównie. Także do zobaczyska niedługo. Tam fajny tarasik na górze. Nie wiem, czy to część jakiegoś hotelu lub, lub restauracji, ale lubię takie motywy. Już na chwilę zjechałem, bo jest naprawdę fajny widok.
Siemka. Usiłowałem wjechać na taką bardzo wysoką górę. Tam z tyłu, z tyłu. Tam są jakieś fajne punkty widokowe, ale <laughs> no chcąc nie chcąc z różnych stron tam podjeżdżałem i za żadne skarby po prostu się nie da tam wjechać. Z jednej strony jakieś, jakiś ambulans blokuje, z innej strony postawili znaki na drodze, że zakaz wjazdu i zablokowali przejazd. No i tak jakoś chcąc nie chcąc nie udało mi się tam dotrzeć. Ale za to tutaj, jako że już wysoko wjechałem, to jest bardzo ładny widok. Więc idę go uchwycić i zaraz ruszam dalej po prostu już na kolejną lokalizację. To będzie na tyle z Benidormu dla mnie. Bo choć jest to piękne miejsce, to jest też po prostu ogromne i dniami nie starczy, żeby je całe zwiedzić, obchodzić i każdy zakamarek zwiedzić. Siemanko, na chwilę padać przestało, to robię mały postój. Fajny widoczek jest tam z tyłu na góry. Miałem dzisiaj w planie sporo jeszcze objeździć i fajne miejsca zobaczyć, ale no siłą rzeczy będzie musiało to chyba być przełożone, bo pogoda nie pozwala. Opady są na tyle duże i na tyle intensywne, bym powiedział, że nawet się jeździ ciężko. A co tu już mówić, gdzieś chodzić po jakichś trudniej dostępnych miejscach, tak? Także z tego względu wszystko niestety u mnie będzie przesunięte. Może i na dobre wyjdzie, bo ja też muszę trochę odespać. Także pojadę z powrotem do siebie. Jakąś dobrą kawunię może wypiję. I jeżeli mnie to nie postawi na nogi, no to pewnie pójdę po prostu się zdrzemnę. Pogoda zachęca do spania. Poczułem się jak w domu. <laughs> Nie ma to jak deszczowa Anglia. A tutaj stwierdziłem, że tutaj w ogóle zatrzymam się, bo jest naprawdę dobry widok na nie tylko miasteczko, ale też na Benidorm.
Nie wiem, czy dobrze wymierzyłem. Spróbuję znaleźć jakiś lepszy punkt widokowy, żeby nic nie zasłaniało. O. No nic. Szukamy.
My tongue is sacred, I speak on my life. Protect and sexy to scream with my tongue, my tongue. Your energy is yours, and mine is mine. What's mine is mine. My face is sitting, I don't need no disguise. Don't come.